Cześć dzieciaki, witam Was na kanale Kreatywny Lumik. Ja jestem Łukasz, a to jest Lumik. Cześć dzieciaki, co tam słychać? Myślę, że na pewno super. Ja bawię się naszą ostatnio zrobioną zawieszką. Tak, na ostatnim filmiku robiliśmy właśnie taką zawieszkę. Tak, wyszła super. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, to warto zobaczyć i stworzyć taką samą. Na pewno rodzice Wam pomogą, bo była troszeczkę trudna. Tak, ale poradziliśmy sobie, a teraz bez niej już nie mogę zasnąć. Tak, ale dzisiaj przychodzimy do Was z bajką. A co to będzie za bajka? Dzisiaj przyszliśmy z bajką o Marysi i jej nowej przyjaciółce. Tak, zapraszamy. Bajka o Marysi i jej nowej przyjaciółce Zosi. W małym, urokliwym miasteczku, otoczonym zielonymi polami i kwitnącymi ogrodami, mieszkała dziewczynka o imieniu Marysia. Miała 7 lat, długie kasztanowe włosy, które splątały w dwa warkoczyki oraz błyszczące oczy pełne ciekawości. Każdy dzień przynosił jej nowe przygody, bo Marysia była bardzo pogodną dziewczynką, zawsze pełną energii i radości. Uwielbiała spędzać czas na świeżym powietrzu. Biegała po parku, zbierała kolorowe kwiaty, huśtała się na huśtawce, a czasami wspinała się na drzewa, by z wysokości obserwować wszystko dookoła. Marysia miała wielu kolegów i koleżanek, z którymi bawiła się codziennie, ale mimo tych zabaw czuła, że czegoś jej brakuje. Każdego wieczoru, gdy wracała do domu, siadała na parapecie swojego pokoju. Patrzyła na zachód słońca i myślała o tym, jak wspaniale byłoby mieć kogoś, z kim mogłaby dzielić swoje najgłębsze sekrety, marzenia i troski. Chociaż jej mama i tata byli zawsze obok, wiedziała, że przyjaciel, z którym można rozmawiać o wszystkim, to coś zupełnie wyjątkowego. Pewnego ciepłego letniego dnia, gdy Marysia biegała po łące za parkiem, wśród pachnących rumianków i maków, zauważyła coś nietypowego. Na brzegu pobliskiego stawu siedziała dziewczynka. Była zupełnie nowa. Marysia nigdy wcześniej jej nie widziała. Miała jasne, kręcone włosy, które rozwiewał lekki wiatr, oraz niebieskie oczy, które spoglądały smutno na spokojną taflę wody.
Dziewczynka wyglądała na samotną i zamyśloną. Marysia, choć sama była nieco nieśmiała wobec obcych, poczuła, że coś każe jej podejść i się przywitać. Cześć, jestem Marysia, powiedziała z uśmiechem, starając się brzmieć jak najprzyjaźniej. Chcesz się ze mną pobawić? Dziewczynka podniosła wzrok i odpowiedziała cichym, ale ciepłym głosem. Cześć, jestem Zosia. Niedawno się tutaj przeprowadziłam. Chętnie się z tobą pobawię, bo jeszcze nie znam nikogo w tym miasteczku. Marysia uśmiechnęła się szeroko. Już wtedy poczuła, że znalazła kogoś, kto mógłby stać się jej bliskim przyjacielem. Odtąd spędzały razem coraz więcej czasu. Każdego dnia po szkole spotykały się na łące, by wspólnie odkrywać świat. Biegały po polach pełnych kwiatów, robiły wianki, budowały domki z gałęzi i trawy w małym lasku, który znajdował się niedaleko. Zosia była nieco cichsza od Marysi, bardziej zamknięta w sobie, ale powoli z każdym dniem otwierała się przed nową przyjaciółką. Uwielbiała opowiadać jej o swoim poprzednim domu, w wielkim mieście, gdzie ulice były zawsze pełne ludzi, a zamiast łąk były parki pełne drzew. Mówiła o swojej dawnej szkole i koleżankach, które musiała zostawić, kiedy jej rodzice postanowili się przeprowadzić. Marysia słuchała z zaciekawieniem i współczuciem. Doskonale rozumiała, jak trudne musiało być dla Zosi zostawić to wszystko, co znała, i zacząć nowe życie w zupełnie obcym miejscu. Zastanawiała się, jak mogłaby pomóc nowej przyjaciółce, by poczuła się tu jak w domu. Jednak pewnego dnia, podczas jednej z ich wspólnych zabaw, Marysia zauważyła, że Zosia wydaje się wyjątkowo smutna i zamyślona. Zamiast skakać po trawie, jak zazwyczaj, siedziała cicho na kłodzie nad stawem, patrząc w dal. Marysia podeszła do niej, usiadła obok i zapytała z troską w głosie. Zosiu, co się stało? Dlaczego jesteś smutna? Zosia westchnęła głęboko i spojrzała na swoją nową przyjaciółkę. Tęsknię za moim starym domem i przyjaciółmi, odpowiedziała cicho. Wszystko tutaj jest takie nowe i choć bardzo się cieszę, że cię poznałam, czasami czuję się samotna.
Marysia przez chwilę zastanawiała się, co mogłaby powiedzieć. Rozumiała, że Zosia musiała zostawić za sobą wiele ważnych rzeczy. Przyjaciół, znajome miejsca, wspomnienia, ale nie chciała, by Zosia czuła się tutaj samotna. W końcu delikatnie chwyciła Zosię za rękę i powiedziała: Wiem, że przeprowadzka może być trudna, ale pamiętaj, że teraz masz mnie. Mogę być twoją nową przyjaciółką, a razem możemy odkrywać wszystkie zakamarki tego miasteczka. A jeśli będziesz tęsknić za swoimi starymi przyjaciółmi, możemy pisać do nich listy albo rysować obrazki. Dzięki temu nigdy o nich nie zapomnisz, ale też nie będziesz czuła się taka samotna. Zosia uśmiechnęła się przez łzy i mocno przytuliła Marysię. Dziękuję, Marysiu, jesteś naprawdę wspaniałą przyjaciółką, powiedziała cichutko. Od tamtej pory Marysia i Zosia stały się nierozłączne. Każdego dnia odkrywały coś nowego w swoim małym miasteczku. Pewnego popołudnia, gdy wracały ze szkoły, postanowiły wybrać się na spacer w stronę starego sadu, który znajdował się nieco dalej od parku. To miejsce miało w sobie coś magicznego. Drzewa owocowe, które rosły tam od wielu lat, były ogromne i rozłożyste, a w cieniu ich gałęzi zawsze panował przyjemny chłód, nawet w najgorętsze dni. Kiedy dotarły do sadu, Marysia zatrzymała się nagle. Patrz, Zosiu, zawołała, wskazując na coś, co połyskiwało w trawie. Zosia podbiegła do niej i pochyliła się nad tajemniczym przedmiotem. To była mała, złota skrzynka zamknięta na mały kluczyk. Wyglądała, jakby ktoś zgubił ją wiele, wiele lat temu, bo była częściowo zarośnięta trawą. Ciekawe, co jest w środku, zastanawiała się Marysia, przyglądając się skrzynce z ciekawością. Może to skarb, dodała Zosia. Jej oczy błyszczały aż z ekscytacji. Dziewczynki próbowały otworzyć skrzynkę, ale ona była zbyt mocno zamknięta na klucz. Postanowiły zabrać ją do domu Marysi i spróbować tam. Może jej tata będzie wiedział, jak otworzyć ten stary zamek. Wieczorem, gdy tata Marysi wrócił z pracy, dziewczynki z niecierpliwością pokazały mu znalezisko. Tata spojrzał na skrzynkę i uśmiechnął się. Wygląda na bardzo starą. Może należała do kogoś, kto kiedyś mieszkał w naszym miasteczku. Zobaczymy, co możemy z nią zrobić.
Po chwili poszukiwań tata znalazł małe narzędzie, które pomogło otworzyć zamek. Kiedy wieczko skrzynki uniosło się powoli, dziewczynki wstrzymywały oddech. W środku znalazły stary dziennik ozdobiony pięknymi rysunkami oraz kilka małych, ręcznie robionych figurek z gliny. To musi być pamiętnik jakiejś dziewczynki, zawołała Zosia, przewracając delikatnie kartki. Spójrz, Marysiu, jakie piękne rysunki! Marysia i Zosia zaczęły czytać dziennik, który opisywał przygody dziewczynki, która dawno, dawno temu mieszkała w ich miasteczku. Były tam historie o tajemniczych miejscach w okolicy, o przyjaźni, o przygodach i marzeniach. To niesamowite, powiedziała Marysia z zachwytem. Możemy kontynuować jej przygody. I tak Marysia i Zosia zaczęły swoje własne poszukiwania skarbów i odkrywanie tajemnic miasteczka, inspirując się historiami z dziennika. Dni mijały, a dziewczynki spędzały coraz więcej czasu razem, odkrywając nowe zakątki miasteczka i tworząc własne, niezapomniane wspomnienia. Zosia dzięki Marysi nauczyła się, że nowe początki mogą przynieść wiele radości i niespodzianek. Odkryła, że mając u boku prawdziwego przyjaciela, nawet najtrudniejsze zmiany stają się łatwiejsze do przejścia. Tymczasem Marysia zrozumiała, że prawdziwa przyjaźń to nie tylko wspólne zabawy, ale także wsparcie w trudnych chwilach. Pomagając Zosi odnaleźć się w nowym miejscu, sama odkryła, jak ważna jest lojalność, zrozumienie i cierpliwość. Obie dziewczynki wiedziały już, że niezależnie od tego, co przyniesie przyszłość, zawsze będą mogły na siebie liczyć, a ich przygody dopiero się zaczynały. I jak Wam podobała się nasza bajka? Mam nadzieję, że teraz szybciutko pobiegniecie pocałować mamusię, tatusia, wrócicie do swoich cieplutkich kołderek i przyśni Wam się coś pięknego i słodkiego. A jaki był morał tej bajki? A morał tej bajki był taki, że warto jest być otwartym na nowe znajomości i tworzyć wspólne, piękne wspomnienia. O tak, może ja poznam kogoś nowego. Tak, a teraz już może położymy jej naszego lumika. O tak, ja też już pójdę. O, ułożę się do snu. Lumik już poszedł też spać, także miłych snów, dzieciaki. Dobranoc.